Siema, tak, z tej strony ja już się z wami nie chcę witać. To jest filmik ogłaszający i w ogóle nic wam tutaj nie chcę pokazywać w nim. Czekajcie, zmienię sobie tekstur paczka. Co ja chcę wam powiedzieć? Pewnie myślicie, co ten koleś chce mi powiedzieć i w ogóle po co mi to? Po co mi to? Tak. Odłóż to. Dzisiaj tak o 20 albo jutro o 20. Nie wiem, to zależy, ile będzie wyświetleń na tym filmiku. Jak będzie w miarę dużo, to będzie dużo odcinek. To będzie dzisiaj. Jak będzie w miarę mało, to już jutro. A jak jutro będzie w miarę... Będziemy, dopóki nie będzie miał dużo wyświetleń. W linku w opisie macie link do mojego Twitcha na live'ie. Tak. Otwarcie nowej serii o nazwie Okrągły Survival. Myślę, że się spodoba, bo to takie jak kwadratowa masakra. Też zapraszam dobrych youtuberów i też będziemy się razem z nimi kręcić tam gdzieś tam fajnie. W Adios i w ogóle. No. I jak będzie dużo obejrzeń dzisiaj o 20, tak, czyli kurde, chyba 7. Czekajcie, jeszcze zobaczę na pulpicie w tapecie. Kurde, ej, weźcie. Niemiło. A to ja zrobię na chwilę. Gdzie ty? I sobie oki. Tak. Czyli albo 6. Dobrze, czyli albo 6, albo po prostu, albo 7. Albo w ogóle gdzieś kiedyś tam. I ten live będzie polegał, że po prostu kręcimy się już w ogóle. My już tam troszkę zaczęliśmy. Wczoraj tak naprawdę był ten live, ale nikt go nie oglądał, tylko dwie osoby, z czego ja i mój kolega, nie? A ja kręcę live, kiedy ktoś to ogląda. Tak, w opisie macie link do Twitcha mojego. Punktualnie o 20, a ja bym wam wolał, jak to widzicie, włączyć sobie od razu tą stronę. Od razu, od razu, jak w ogóle już jesteście przy kompach i to oglądacie, tak w tej chwili i daję wam szansę zrobić pauzę i robicie to. Włączyć sobie tego Twitcha i tak do 20 poczekać, aż się zacznie live i będziecie sobie oglądali. Pierwsza osoba, która wbija na live, pisze w komentarzach siema, no chyba że nie jest zarejestrowana, to wpiszę w komentarzach pod tym filmiku siema i napiszę, którą minutę live ogląda, żebym uwierzył mu, że w ogóle ogląda live'a. I wtedy dostanie dostęp do mojego serwera. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie.
Myślę, że się sezon spodoba i nie zapomnijcie, żeby obejrzeć live'a. Twitch w opisie i na moim kanale też zrobiłem w poście, tam zrobiłem poście, a nie w poczcie, link do Twitcha. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, ja się z wami żegnam, cześć!